Hej moi kochani, witam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście znowu Opera. Myślę, że nawet pasuje wam ten taki układ kamery, chociaż wolałbym, żeby ona była gdzieś bliżej mnie, ale nie mam teraz takiej możliwości, żeby to jakoś ogarnąć technicznie, chyba potrzebuję jakiegoś ruchomego ramienia czy cokolwiek. No ale jesteśmy w stanie to kiedyś w przyszłości ogarnąć. Ojej. No, moi kochani, ja sobie przeleciałem tę mapę, poszukałem tych kostek, ja tam nic nie widzę, ale jeszcze część mapy jest nieodblokowana. I przez to, oczywiście pewne rzeczy gdzieś tam mi jakieś dropnęły czy cokolwiek, ale, a no właśnie. I y, moja klasa się troszeczkę zmieniła, bo dobrałem sobie teraz Spellshota i dzięki temu mam Deadshota. Deadshota. No niech tam będzie. Y, trochę mi jakiegoś szrotu dropnęło.
You'll be mine soon enough.
Ale to jeszcze na tym poziomie kompletnie nic ważnego, raczej szrot. Cała ta reszta, którą tutaj mam, będziemy na razie sobie używać. Co ja tu w ogóle mam? Teraz ja mam chyba jakiś... Właśnie. pięćdziesiąt. Dlaczego ja mam snajperkę? Chyba miałem jakiś... A, bo ma rakiety. O właśnie. Do wystrzelenia, bo jest taka i taka opcja. Okej, to sobie na razie zostawiam. To sobie zostawiam i... No już idą do mnie umarli. Już by go... Dobra, teraz jest spokój. Więc znajdziemy sobie jakiegoś questa. I tegoż questa sobie wypełnimy. Tylko teraz tak, jak już sobie lecimy stąd. Wow. Dobra, nie, to inaczej. To od tyłu zalećmy w te questy. Hmm, tu mamy chociażby jednego. No, powiedzmy. Hmm, gdzieś tędy. Ops. Ops. Wiele mi z tego zwiedzenia mapy, szczerze mówiąc.
Nie, come on. Wiele mi z tego zwiedzenia mapy nie wyszło. Myślałem, że dużo więcej jest tutaj rzeczy do zrobienia, no ale...
Oh, hey, are you metal enough to help us? I'm Sinistrella, front woman for Talons of Bone Flesh.
Metal enough.
Hail Zygaxis!
Praise be unto his dark name.
Basically, we're the most metal band in the world, but our outfits and instruments could definitely be more metal. More spikes and horns and stuff. We were hoping you could help with that. Let's go with a natural material, like wood. But it's gotta be like evil wood from an evil tree. You get me?
Um, did you just say evil tree?
Yeah, there's supposed to be this wicked evil tree somewhere in the forest. See if you can find it. We really need some new super metal style gear.
Whatever you say, weirdo.
Man, we're gonna look and sound so sick with this new gear. We'll show those posers in Playground Apocalypse who's the most metal.
Okej. Metalowcy, którzy chcą mieć więcej
And in the clearing, you see a
Boy,
drewna.
super, duper, mega, crazy evil looking tree.
yeah, whatever you say, Aiden.
And it's bleeding. And it's, it's like, it's like, ah, what is it? Ah, but it's, it's evil. You know it's evil.
Oh, is it?
It looks evil.
Is that what your mommy writes in the undies she buys you?
Huh. Yep, that's an evil-ass tree right there.
And it's surrounded by
Call me that one more time.
Skelly mages!
They attack!
Sacrifice you to our dark demonic
Myk ich.
The evil tree wards off your paltry ranged attacks. It appears you will have to get more up close and personal with its evil ass.
You'll suffer in ways you could never imagine. Nothing! Never mind!
Whoa! Is that tree like bleeding? That is so metal!
So, so metal.
Wait, is the wood still bleeding even after it's been hacked off the tree? How does that work? And for that matter, how does a tree even bleed in the first place? None of this makes any sense at all.
Did you miss all the spooky ambiance I've been scene setting for y'all? It's an evil tree, dum dum dum. It does evil crap.
Yes, that should do nicely. Very nicely indeed. Bring it to us. The Talons of Bone Flesh are getting a metal makeover!
Yes, I can feel it.
Okej.
Our dark demonic lord Zygoxis is most pleased. Look how he blesses us with sick-ass new gear!
Hail Zagexus!
Praise be unto his dark name.
Now, adventurer, let us reward you with a song. Prepare your ears as well as your soul. Hail Zygoxis!
Praise be unto his dark name. You feel the evil power of the evil chords drumming evilly in your heart soul.
Trochę mi to Tenacious D przypomina.
My heart soul?
I to tak trochę bardziej nawet.
It's working! Our music is so metal, it's literally raising the dead!
Uh, what is happening right now?
The power of the metal is summoning dead boys.
Oh, well, we should probably stop that though, right?
Probably. There's some uh, loudifiers you could shut off.
The speakers?
The dumb one.
Speakers.
As it was foretold! Ooh, I never get tired of that. Ready to bring the arcane pain!
Uh, these fans are getting a little aggro.
Damn, son. Ain't you ever been in a mosh pit before? It's aggro as hell.
Incinerate!
Oh, some of the undead seem to be lulled back to, uh, death.
Damn.
Fully stop!
Nie, czy wspominałem już wam o tym, że wymieniłem sobie też zaklęcie?
This crowd is getting a little less rowdy, but only a little. But the band is getting swarmed. They could be attacked at any second. Defense time! Do it! Do the defense thing!
Damn.
By his unholy name, our song was so metal, we raised freaking dead, you guys! Well, I mean, yeah, that was pretty cool, I guess, or whatever.
Już? No.
Somebody looking at us? I'll bite 'em!
A tamtym co znowu? Ci grają co, chrześcijański metal?
So we're Playground Apocalypse, and you've probably heard of us. We're like legendarily metal, but like, I can't believe you actually helped those loser sellouts <laughs> in Talons of Bone Flesh. But look, <laughs> I can show them up with some real dark magic. I stole this page out of my mom's, out of this powerful witch's grimoire. It's a spell called the Hellhammer. I just need you to gather the magical reagents. Here, take it. I'm gonna, like, guess that I don't need to explain any of this stuff to an
Teraz czy ja mogę <clears throat> usunąć sobie tylko ten znacznik?
adventurer of your caliber. Even though I totally, definitely know the actual reagents needed for it. <laughs> I did try to conduct this spell with some clever substitutions at home.
The Emperor of Fire and Demise.
All it did was overcook my breakfast pastry.
You. Save you. Full and fresh. Ha! Barely broke sweat.
Okej, za tysiaka to mogę po prostu zabrać ze sobą.
Oh, Thoughts of a Tyrant meant a tyrant's literal brain. Yeah, of course. I knew that's what it meant. I, I tried to use a passive-aggressive sticky note my mom left. Talk about a tyrant. I hate her so much. Let's burn some spells.
Hellblast!
Gdzie on jest? Ups. No come on!
Ah, that's the good stuff.
Noż ty w życiu. Mega to było irytujące. Regeneracja hapsów siedemset parę, plus dodatkowe punkty zdrowia. Nie obrażę się nawet za ten wybuch tam zadający ileś obrażeń, jak mi się wyczerpie ten wart. To jest akurat tam. Dobra. A to mnie zastanawia, dokąd prowadzi. No nic, nieważne. Skrzynkę sobie też otworzę.
Ah, of course.
Oż ja zawsze Coś wymyślę.
Literal eye. That makes sense. Which is a thing I already knew anyway. I tried to use a magnifying eyeglass with my little sister. I hate it so much!
I don't do warning shots.
Noż, come on. Posiadanie karabinu, który zadaje A O E, to jest dopiero plus. Ono, come on.
Right. Yeah. Scorching smoke!
Dobra, co my tu mamy? First Elemental Blast. Frost Damage. Nie mam Frost Damage. No nic, na razie to zawijam. tysiąc dwieście. Dancing Arc, Torrent of... i tam w ogóle. Hmm. Nie. Tylko dlatego, że obrażenia małe. Jakieś Uzi. Z tarczą. Ogniste. Szczerze mówiąc, nie inwestowałem w snajperki, więc można na razie zobaczyć. Mhm, tego typu. No dobra, niech będzie. Zobaczmy, co dalej. No, oczywiście, gobliny.
Piss off to the hereafter.
Zawsze to jakaś tam dodatkowa tarcza. W sumie i obrażenia od ognia. Przynajmniej jeszcze na tym poziomie mają duże znaczenie.
I love proactive reload.
Później nie.
Hope you're carrying coins, don't kill. Breathe the decay.
Skąd oni wyłażą?
A, do licha. O, tysiąc dwieście sześćdziesiąt. No to jest tarcza. I całkiem niewiele zdejmuje mi tak naprawdę dodatniego bonusu do zdrowia. Fakt, że zadaje obrażenia z ulta bazując na zdrowiu, więc no, ale no tam <clears throat> dziesięć procent na razie przeżyję. No właśnie, dokąd tam to prowadzi w takim razie? Nieważne. Szkieleton. Badac szkieleton. Jeszcze za mną? Przede mną? Nie wiem gdzie. Skąd to strzelają? A, okej.
I've got all the magic I need.
Nice. Już.
Might have lived if you'd run.
tysiąc sto. Dobra, cała reszta to szajs.
I shall never answer for my crime. Incinerate!
Ja! Czego on się tak śmieje, ten, ten... Wow.
A king's literal
Czy ja nie jestem blisko? O właśnie, monumentu.
so the heart is where cowardice lives.
Zrobimy sobie monument.
As for me, I try to use my older brother's chess club trophy. <laughs> He's such a friggin' wimp. I hate him so much! Looks like we've gotten all the reagents we need. <laughs> So get back here already! I need to show those tools how metal Plague Rat Apocalypse really is!
No damn. Dobra, tego grzyba załatwiłem. I tak mnie martwi ten, który będzie na końcu.
Proper cowards to kill.
The stuff legends are made of.
No właśnie, o tym grzybie wspominałem.
Blaze it. Thanks for the reload, idiot.
Nice. Hu, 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 hu. Mam nadzieję, że dropnął tym razem. Le- e, chyba nie dropnął. Wydaje mi się, że na mapie nie widać, to i tu nie ma. Dobra, poczekam. Zbiorę sobie to, co mam tu. Koło tysiaka, spoko. Uuu. I to jest toksyna. Hmm. Zobaczmy. Hmm, na razie niech będzie. W tego i śmego. Niekoniecznie. Tarcza niekoniecznie, ale jest coś warta. Ta jest nic nie warta. Jak nie legenda, to tylko zaklęty, ale to około tysiaka. No i to by było na tyle. No, dosłownie. I dobra, ale od trzy S M G to jest bardzo zły pomysł. Hmm.
Not now, but soon.
No dobra, to w takim razie ta mi się świetnie sprawdzała. I te zostają, bo zadają obrażenia wszemi wobec. No dobra, to lećmy z tym questem. Mój poziom już jest trochę za wysoki na tę lokację i nie zdobywam już expa.
Ja coś słyszę. Nie no, może to nie jest dźwięk żadnej znajdźki. No, może nie jest. Może mi się wydaje tylko. Te kłody warto otwierać. Tam może być coś ciekawego. Nie. <gasps> To tak przypadkiem tylko.
Numbers, go!
A, pięć. The Horns.
So the cauldron is like ready for the reagents you got. Dump them in there so I can do my dark magics and whatnot. Okay, so like, <laughs> stand back, because I don't think you're ready for the face-meltingly metal crap I'm about to show you.
Ja stąd odchodzę.
This one starts with a totally sick as hell solo. You guys just come in after it, yeah? Demonic Lords! <laughs> Are you seeing this? Do you see how
Stanowczo Pick of Destiny w tej chwili.
Huh. I guess this means the other band wins?
No to gratulacje.
Hey, so, uh, what just happened over there?
They tried to cast a spell. Then they all died.
Do you know what this means, guys? We are officially the most metal band in the world!
We are so metal.
Tak się właśnie wykańcza konkurencję.
Super metal.
There's only one thing left to do. The most metal thing of all. Let me give you your reward, adventurer. For your services to the most metal band in the world, we give you the ultimate reward to be a human sacrifice to our dark demonic lord Zagaxis!
The band comes at you with a demonic frenzy. You have no choice but to fight for your life.
Dobra, rozwalamy was po prostu.
You're Time for prayers! Another knock. Probably should have seen that coming.
Well, now you've gone and done it. How am I supposed to cause demonic mischief without a body to possess?
Psych access, I presume? In my defense, they did try to kill me.
You're right. I suppose this isn't on you. And, well, I guess you were only trying to help. Come, I will reward your efforts, but there's something I'd like you to do for me in return.
Co dostałem? Że to się nie prezentuje. Jakąś broń na dwieście dwadzieścia dwa. That's pretty metal.
Cartography. My first
Metal loot. Melee attack creates a bouncing flame skull, skull projectile behind your target. Critical chance. No okej. siedemdziesiąt procent damage'a, tutaj daje sto procent damage'a. Niech będzie, a co? Yy, weźmy się tylko, pozbądźmy zaraz, bo może mi będą potrzebne obrażenia od kwasu, ja sobie to wtedy zostawiam. No, ze snajperki strzelał nie będę. Jednak snajperki i bazuki to wszystko idzie w diabły. Śmieci.
Worth a shot.
Śmieci, śmieci. Dobra, sprzedajmy śmieci, zanim się weźmiemy za zadanie dla niego. Dark Magic Damage. Ale dla Clawbringera. Mm. Dancing Arc. Fire and Forget. A to jest ta błyskawica, którą miałem wcześniej. I mi błyskawica pasowała. Mega mi pasowała. Eruption Recovery i skille. Mm, ile teraz to zadaje? sto pięćdziesiąt chyba. No okej. Ja się w to piszę. Ten wart mi pasuje bardzo. Znaczy wart ten. Ta błyskawica. Nareszcie coś w sklepie znalazłem, co było dobre. Hits up, podziękuję. Dobra, tyle. Już nie będę. Magicznego to na pewno nie biorę. Epicki. Zastanawię się zawsze. tysiąc osiemdziesiąt Generation, maksimum to siam, to Stabomancer.
Spell shot. Mm, I w zasadzie skille, z których niespecjalnie korzystam. Muszę sobie też otwierać swoje skille, z których korzystam. Tak powinno, tak by było prościej nawet. Mm, dobra, gadajmy w takim wypadku. Meatbag now and it's all your fault, so help him find new host to possess. Tak też zrobimy, moi kochani, ale to w następnym odcinku. Widzimy się już wkrótce, a póki co trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.